Cześć, w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak poprawić zakres ruchomości stawu biodrowego przy pomocy grubego powerbanda i drabinek. W tym celu przyjmujemy pozycję klęku podpartego i poprzez zmianę kąta i pracę w stawie możemy wpływać na elastyczność torebki stawowej, więzadeł oraz mięśni w okolicy stawu biodrowego. W tym celu przyjmujemy pozycję klęku, wychodzimy na tyle daleko, by czuć, że guma zabiera nam kość udową i powoduje taki ześlizg z panewki stawu biodrowego. Przyjmujemy pozycję klęku podpartego z kolanami ustawionymi na szerokość naszej miednicy, dłonie pod barkami i wykonujemy taki aktywny ruch stawem biodrowym, kołysząc się w kierunku pięt i z powrotem. Podczas wykonywania tego ćwiczenia możemy oczywiście zmieniać, tak jak mówiłem, kąt pracy. O. I teraz powodujemy wyciąganie głowy kości udowej z panewki stawu, czyli tak zwaną dystrakcję. Pozycję tą możemy zmodyfikować w jeszcze trudniejszą, która spowoduje rozciąganie grupy kulszowo-goleniowej. Czyli wyciągamy nogę do boku, dociskamy staw skokowy, tak żeby cała stopa znajdowała się na ziemi, palce są pchnięte. Ustawiamy klatkę piersiową równolegle do podłogi. Kolano jest troszeczkę szerzej, tak aby zapewnić nam stabilną pozycję i przesuwamy biodra w kierunku do tyłu. Dystrakcja czy rozłączanie powierzchni stawowych i manipulacje stawowe to tak naprawdę ćwiczenia, które wywodzą się z fizjoterapii i są dla nas jak najbardziej bezpieczne. Jeżeli jesteś osobą, która w okolicy stawu biodrowego posiada szereg różnego rodzaju napięć, ponieważ na przykład bardzo dużo czasu poświęcasz pozycji siedzącej, to musisz wiedzieć, że podczas wykonywania ruchu głowa kości udowej będzie się ślizgać w kierunku poluzowanych tkanek. Żeby móc prawidłowo scentralizować staw biodrowy czy jakikolwiek inny, powinniśmy zadbać o właśnie prawidłową elastyczność wszystkich tkanek w okolicy naszego stawu. W tym celu właśnie wykonujemy ćwiczenia dystrakcji, ześlizgu, sprężynowania, rotacji oraz szereg innych ćwiczeń, które właśnie mają wpływ na ruchomość struktur okołostawowych. Wykonaj kilka do kilkunastu powtórzeń w jednej do dwóch serii, pamiętając o oddechu, i daj znać w komentarzu, czy poczułeś zwiększony zakres ruchomości w stawie biodrowym. Ja ze swojej strony dziękuję i do zobaczenia w następnym materiale.